Zastanawia mnie, czy kurwa ten wąż jest czysty w środku w ogóle, nie?
Na pewno nie.
Chuj tam, trochę syfu mu nie zaszkodzi. A, no tak, czyli tu byśmy musieli...
Wkładamy wąż w dziurkę.
Ja pierdolę.
Rób póki jeszcze jasno jest trochę.
Panie kurwa.
Zobaczymy, czy progi wytrzymują.
Się niby spawane nowe były. Panie, blacharka w miodzie.
Powietrza masz mało.
Tak, no.
Ale zaraz będzie miał dużo, jak podniesiesz auto. Jaki to ma rozstaw śrub? 5.
5 na 100.
A to chuj. Bym ci z pasaciora dał przymierzyć.
Co? A ty masz 5 na 112, nie?
Tak jest.
Kurwa, nawet jakieś takie szesnastki widziałem teraz.
To jest 14?
Co?
To?
Tak, to jest 14.
Jest. Pokaż, dobrze to wkładasz?
Nie, cześć. Aha, kurwa. Tak, bo tu jest ten jeden specjalny, tak jak ja chodzę do specjalnej szkoły.
Pokaż tego specjalnego.
Proszę ja ciebie.
Na kamerze widzę więcej niż na żywo, więc patrzę w kamerę bardziej niż na ciebie.
Żeby nikt nie zajebał pięknych.
Palówek.
Tak, bardzo mądre myślę, że będzie odkręcanie tego udarem przeciwko.
Tak, na pewno. Żeś tu dopierdolił gościu.
Chyba nie.
Nie, bez sensu. Nic nie szczeliło.
No kurwa, już nie chciał odkręcać, nie?
Where Jetta?
Wiesz to?
O.
Wojtka.
O. Dojechała o własnych siłach?
Tak, no ledwo co odjechała.
No to jak dojechała, to znaczy, że sprawna była.
No, mogę sprzedawać.
To po co ją do mechanika oddajesz, jak jest sprawna?
No bo żeby się nią opiekować, bo ja już nie mogę na nią patrzeć.
Chciałeś, żeby ktoś inny na nią popatrzył teraz trochę? Ten lewarek będzie trochę krzywo? Chuj, jebnie to jebnie, nie przejmuj się.
No, nie, bo ten lewarek jest teraz zjebany.
Jaki właściciel, taki lewarek, nie?
Tak.
Jak to się mówi? Podobno. O kurwa, zabić mnie chciał, faktycznie jest zjebany.
Lewar.
O, pies.
Ło.
Pies typu pies.
Musi być czerwony szybki. Takim moim marzeniem to jest, nie wiem, jak sobie Adama LZ oglądam.
Mamy 4 stopnie.
Każdego normalnego youtubera, jak sobie robi w takim ciepłym, czystym, sterylnym garażu, nie?
No przecież mamy czysty, sterylny garaż, ciepły.
Tak.
Możemy podpalić drewno, będzie ciepło. Sterylny też jest w miarę. A czysty, no też, jak widać, pies chodzi, więc musi być czysto.
Tak.
Ja kurczę swoją miatę podnoszę. Tank.
Ja jeszcze nie znam tego auta, nie?
Czołg. A wiecie co jeszcze jest czołgiem? Skoda Fabia. Tam jest kolejny czołg.
Where czołg?
Tutaj tank masz napisane na ścianie. Pociąg? Czołg.
Ja też mam pociąg.
Poczołg. Bezpieczeństwo jest zawsze na trzecim miejscu. Teraz zobaczymy potężne hamulce Skody Fabii.
Ale...
Pachołek jest jak wierzchołek góry lodowej, bo on się wydaje mały, ale jak założysz go na głowę, to jest duży.
Tak?
Tak.
To jak ja grałem w przedstawieniu Krasnala Ogrodowego, to też... Aha.
Widzę w kamerze tak. <laughs> Tu jest odpowietrznik, to musimy odpowietrzyć.
Mhm. Aha, i tutaj, tak?
Tu wtykasz, no, tak tu, no.
Aha, i do tego dajemy...
I stąd dajesz odpowietrznik tamtego i odkręcasz to na raz.
Dobra.
Chyba, nie wiem, nie znam się.
Widać. O.
Spójrz sobie przez kamerę.
O. Tutaj, panie kamerman. Kurwa. O.
<laughs> Jakie to jest głupie, patrzysz serio. Chłopy co przez kamerę patrzą, żeby widzieć.
Mam go, kurwa. Dziada pierdolony. Kurwa, już się obrzygałem.
Co to kurwa jest?
No to jest ta sikawa, którą próbowałem od góry wcisnąć olej, kurwa. Ale nie wyszło.
Kurwa, powietrze chłopco.
Bo się rozjebało, pa, tu ciekło, o. Ja tak patrzę i takie kurwa.
Tym to można by olej do skrzyni wciskać.
Tak.
Kiedyś takim wciskałem się cały oblałem.
Ja lubię tak dać bez sensu kasy. Chuj, nikt z tego strzelał nie będzie.
Będę delikatnie pompował, tylko obiecuję. Nie wpada w podłogę, jest postęp.
Ale ja jestem nieufny człowiek do maszyn zmechanizowanych. Więc ja...
<laughs>
Kurwa, nie pij tyle. Więc ja jestem sceptycznie nastawiony, ale już olej nie spierdala.
Płyn.
Kurwa! Z Fabianem niestety się dzisiaj nie dogadałem tak jak chciałem, ale na szczęście pozostaje jeszcze zawsze jeden środek transportu. Pierwsza. Wynik pokładowy, wpis kolejny. Nasz dobry kolega i przyjaciel serdeczny, pan Szymon, zakupił nowy samochód marki BMW. Auto tak wygląda następująco.
Ściągasz flanszę, wkładasz małą głowę, wkładasz flanszę dużej głowy i będzie taka sama jak trzeba, tak się wydaje tylko.
Radio można zajebać, niekodowane. Proszę bardzo. Skóra, fura i komura.
Nie wiem.
A telefon masz?
Jak chcesz, ja mam wyprężyć wnioski, ale nie bardzo na handel.
Proszę przedstawić swój samochód piękny.
Czarne?
Czarne auto.
BMW, BMW.
Stare.
A z jakim kolegą w ogóle?
Co?
Z jakim kolegą?
Z Fabianem.
Fabianem, kurwa, nie gadaj o tym.
O!
Bo tak się mocno kręci, bo widziałem lusterko już.
Tam ci świeci ta.
A może trzeba wcisnąć to?
A wyłącz tą, halo, no. A nie, teraz dwie tak świecą. Ale
O, no to tak trzeba jeździć.
ten, masz żarówkę odwrotnie wsadzoną.
Nie widziałem tego.
Bo już widzieliśmy to wcześniej, nie?
Słyszeliśmy, jak tu przejeżdżał blisko.
Hehe, zgasł. Kurwa, się zmieszczę.
Nie, no tak myślałem, że te drzwi są bliżej, wiesz, ta brama. Tak patrzył, jak chłop co podjeżdżał odważnie.
Chłop, co wjechał, kurwa, do garażu.
A co będziesz psuł?
Co?
Co będziesz psuł?
Będę patrzeć, co ta właśnie zepsuł.
Zamknij bramę!
Aha.
Nie, najpierw patrzę.
Dobra, no to... Ło, to kurwa...
Do 700 prawie, no.
To prawie nic nie zrobiłeś.
Do 700.
Dawid kradnie samochód. O, i kurwa.
Nagrywało się cały czas?
Teraz już się...
Hello.
Dzień dobry.
I drove here.
A jest seryjny jeden.
I lata ciemniatą boką.
Bacik, ty masz dwa czy...
Ja pierdolę, ile osób dzisiaj.
Nie. Nie, no to nie jest. A nie, jest.
O, bardzo piękne auto.
O, czyli Bacik ma 2-1, tak?
Już było z wideo recenzowane.
Marka BMW. O, i takie piękne panie tu mamy. I panów takich mamy. O, i proszę bardzo. I się żyje powoli, nie ma co narzekać.
No.
Halo, to ja, twój telefon. Ja dzwonię. W dupie mnie mają, kurwa. Co tam powiesz, Maciek?
O, Maciek ci musi zaprezentować, jak się odpala lampy w jego Volvo.
Ale ja widziałem, ale proszę to...
Ale
Ale nie, bo zimno będzie, to potem. <laughs> What the fuck? Hello!
A pojedziecie z Tomkiem, bo Tomkowi się setka skończyła.
A mogę jechać w bagażniku? Część kolejna, zaprezentujemy dzisiaj Państwu odpalanie świateł w pojeździe Volvo. Volvo. O, Volvo takie o. Kurwa, <laughs> ja pierdolę. Jeżeli coś wygląda głupio, ale działa, to nie jest głupie.
To patent awaryjny, ale sprawdzony.
Tak mi się podoba. Potem przyjedziemy. Spokojnie, jeszcze chwila.
Może ci popchać.
Ania i Agata.
Panie, kto pan tak spierdolił?
Rzuciłem dzień po, albo dwa.
No, są potężne.
No a jeszcze ten, bo ci nie powiedziałem. Chciałbym do tego kolesia, żeby nam kasę oddał,
Ale jak to za to?
Ja mam pomysł, ja tutaj mam nogi, a tam ręce.
O,
No nie wiem, z czego on to ma tam oddać, ale...
Where rozpórka? Spawamy rozpórkę.
O, ej, macie ten klej do szyb?
Tak mało dostał, a
Mamy nawet mamuta.
Wróciłeś nagrywanie?
Piwo.
Piwo to moje paliwo.
Jak rzeczy z tego.
Dzień dobry, ja chciałem rozmawiać z tym skurwysynem.
Ej, a tobie się ta szyba nie pierdoli przez to, że masz tę półkę tam
Uwaga.
Nie, bo wcześniej też tak robiłem.
Zdrowie nasze, wasze.
Daj takiego cieniutkiego tam.
Potrzymaj mi.
Czuję się, jakbym znowu był w mieście.
Mniejszego chyba nie znajdę.
Ja pierdolę.
Kurwa, nie popsuj, bo ja się kurwa.
Napięta sytuacja.
Weźmiemy z mojego, damy do twojego.
Dzień dobry, my PE36.
Matko jedyna,
Bez kitu. Zrobić zdjęcie Kadru i zrobić kurwa mema.
Dzień dobry.
Dzień dobry, PE36 już. Bez kitu. Historia.
Nie śpię, bo trzymam kredens.
Dobra, daj
Nie śpię, bo trzymam kredens.
Wyśpię się po śmierci.
A
Jest sprawę ciekawostkę. Jak się śpi, to się rośnie. Jak się nie śpi, to ma się na imię Tomasz.
Kurwa, gdzie tu prąda znaleźć, no?
O, dajmy opis swojej postaci. Kto dzisiaj robi kolejny reveal swojej postaci?
Kurwa, nie jebnie coś? Kurwa, no wiedziałem, że jebnie, mówiłem.
A,
To ja.
Kurwa, będziesz chyba musiał bezpiecznik od
check. Tak.
Check.
zapalniczki wymienić.
Jak to się nazywało?
Czemu?
Ale przynajmniej wiemy, że masa działa.
Ale bo ty włożyłeś go chujowo.
Jak to się nazywa? Fitment check, o.
O,
Bo dokładnie masa,
O.
fitment check.
tylko nie masz ten, nie?
Co? Czego fitment check?
Bezpiecznik od zapalniczki.
To już był fitment check, to teraz kurwa urodzenie check.
Działa.
No.
Co?
Co teraz?
Ja nie wiem o czym.
Co?
Ja nie wiem, kto podpalił.
A skąd gniewka?
Najbardziej się boję, że moi
Pewnie, a to pewnie...
To wyłącz to, a nie.
rodzice odkryją ten kanał.
A to jest pewnie, wiesz, a to są pewnie od tego.
Ja mamie pokazywałem już ten kanał. Mówię, ale to są zjebani.
A kopci ten wóz?
Ale zaraz, ten świeci.
No bo włączyłem, o, widzisz, tu jest podświetlenie.
No. Tak jak Gaziu tak.
Ty, kurwa, ma prąd, zobacz, tu jest podświetlenie, widzisz?
O kurwa.
To ma prąd.
Dobra, idę na wycieczkę z wami.
Gdzie?
Wiecie?
Gdzie cię wyciągnę, idziemy?
To czerwone. Wyciągnę z mojego i dać im kość.
Takiego błotnika już nie znajdę.
Na kamerze widzę więcej. O kurwa, to auto stoi.
Na kamerze się wyjebał.
Na kamerze je zobaczyłem właśnie.
O kurwa, śmietnik.
Ale... A co to? To jeździ Karolek czy nie?
Znaczy jeździć jeździ, ale olejem pluje.
A to jeździ?
O, ale cool vibe.
Ciurkiem.
Zaraz będę na nim jeździć.
O kurwa, ale ślisko, uwaga.
O kurwa, ale ślisko, uwaga.
Kurwa, na kamerę patrzę, bo więcej widzę szczerze.
Dzień dobry. Idziemy w celu... Nie wiem, po co my idziemy. O, my life be like.
O,
Life be like
Maluszek.
O, kurwa, maluszek.
Masz większą dziurę w tym.
no masz dwie rury.
Masz większą dziurę tu w tym.
Bo są dwa rodzaje, pod dwururkę i pod jedną rurkę.
No.
Zamykać, bo pizga. No nie, żeby nie pizgało.
Tu jest taki wóz typu szybki, tu jakieś spoilery są, pierdoły.
Fajnie.
Kurwa, nie ma połamanego.
Smacznego.
W życiu w zimę 10 stopni.
Dzień dobry.
Tyle osób na kuchni przeklina.
My przyjechali te BMW oglądać.
No to tu proszę. My tu wszyscy będziemy prowadzili licytację.
Fajny BMW.
A BMW to jest to?
Fajnie. Więcej jak 2,5 za to nie dam.
Nie?
Ty, a tak Samara kurwa.
Nie, nie.
Kupię przyczepę, za ile?
Dwa razy.
Czego?
Do tego gówna czego?
<laughs> Gówno.
Pierwszy raz jestem kurwa.
Ej, ale w kamerze nie widać go totalnie.
To świecę ci.
Nie, bo jak Night Vision włączę, to się wtapia w tło. O, proszę bardzo. Dowód zbrodni.
I jebie.
Dzień dobry, proszę wytłumaczyć, dlaczego koło odpadnie zaraz z samochodu zwanego IS 200.
Coś to jeszcze? No nie, no kurwa, jeszcze ten buta.
Bo ujebałem w nim gwint.
Afera gówniana.
To ja tu jeszcze nasram.
<laughs> Chłopaki, ktoś tu sra.
Pan ja przyszedł dziadek, ale tu jest syf, idą jeszcze nasrać.
No to już kurwa tylko.
Srałeś do
Ale fajne gówno, ja pierdolę.
A dziwna, bo od ciebie jebie.
Na ciągu nie ma, to nie na ciągu.
Pan tu nie srał.
Srać. Ej, ja stąd nie wyjdę.
Symon. Auto Symona. To jest Symon.
To w chuj.
Ej, no kurwa, poczekaj, bo mnie przygniecie.
Kurwa, moja dupa.
Pan tu grzebie.
Wyjeb.
Kurwa działa! Poczekaj, zamknij to. No. O kurwa! To ja to muszę ten, zaraz poszukać. Na ale drogo.
Ale drogo.
W sumie do tych, kurwa.
Jedź na środku.
Na pewno taniej niż 2,5 koła, kurwa, za całe. Ja pierdolę.
Test śrubokręta był wykonywany, panie Szymonie?
Gdzie?
W progach.
Nie.
Bardzo dobrze.
Bo jak ty zepsujesz, to przynajmniej naprawisz może, a ja zepsuję, to będzie chuj.
To będzie chuj.
To będzie chuj, a on jak zrobi, to będzie chuj, ale mniejszy.
Fajnie.
Bo on umie trochę.
Ej, to teraz zamontuję tego. Daj no ten tutaj.
Zjebane masz, Szymek auto.
A co to jest dwuwłóknowa?
Auto do wyjebania.
Na postoju świeci przeciwmgielna. A zwykła nie chce świecić w ogóle. Chcecie?
Zamknąć?
Nie, tak się nie zamyka już.
Jak się nie zamyka?
To jest elektryczne.
Tylko nie wyciągajcie guzika.
Aha. O, to nie jak w Cinquecento? Kurwa, ja pierdolę, jaka technologia.
Dobra, damy z powrotem jak było i chuj.
No, przełożymy z mojego...
Dlatego tak było, bo działało.
To idziemy do E36.
No. Już nie chcę tych twoich doprawy.
Przedzicha tam znowu gówno.
<laughs> Dobra.
Próbujemy dać taką jedną zwykłą.
Respawn.
Respawn, shit respawn.
Jedną włóknową, najwyżej nie będziesz miał tego przeciwmgielnej, ale
Respawn.
Shit spawn.
Co?
Masz jakieś fajne gry na telefonie?
To wyłącz postój.
Mam.
Ja gram w Hill Climb Racing. Mam wszystkie auta odblokowane.
Ja grałem to kiedyś.
To jest to, co się Nie, to Trackmania była.
O, jest. Wszyscy już tam byli.
Takie ładne te szybkie drogi.
Ale mnie tam jeszcze nie było.
O.
No co jest?
Był Norbert i znikł.
Zniknął.
Zniknął i już nie powróci nigdy.
Szukaj, bo już słyszałem taki cyk pod w bezpiecznikach.
Jak tam ci jadę kurwa! Modli stąd!
No już nawet ten. Już nie macie co patrzeć, bo prądu nie ma, no.
Podłącz, kurwa!
Co?
Weź się pan.
Myślisz, że my na bezpiecznikach śpimy.
Chuj nie, to są
Karolek, śpimy na bezpiecznikach?
Te dziwne, co od boku, kurwa, widać.
<laughs>
Tutaj już sprawdzić na tym linie.
Dobry.
Kurwa, wydupa
Dobra, nara.
Dobra, kurwa, zamknij to w chuj.
Zamykam.
<laughs> Ja pierdolę.
A jakby tak pasy zapiąć wam jeszcze jakimś cudem, to można tak legalnie na wycieczkę jechać.
No ty...
A czaisz tak se policjant zatrzymuje, masz takich dwóch kurwa z tyłu?
Się powoli.
Taki?
No w sumie patrz. Te wtyczki do pasów są tu z boku. O, na wierzchu. Pasy są na środku tych. To w sumie trzeba tylko odwrócić.
Jeden pod szyją z tyłu.
Odwrócić jeszcze w sumie trzeba.
Jeden z tyłu pod szyją, a drugi chuj wyjdzie i działa.
Bezpiecznie.
Co jest kurwa?
Bezpiecznie jebnął.
No wiem no.
Ale przecież kurwa to w sumie nawet było ładnie słychać jak jebło, nie? Chyba Brian został tu już.
Ja to mam w Passacie chyba. A ci dam.
Ej, daj światło.
Właśnie, a jakby to wyjebać i
Ja mam takie coś chyba. Zaraz zobaczymy, kurwa. Zobaczymy to ma. Tutaj gdzieś tu się włączało światło kiedyś. Kamera, wow, gdzieś tu takie coś było kiedyś. Pamiętam, sam kradłem. O, jest, mam. Klasa. Światło wyłączę. Idziemy. Stop już jest.